Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło powitać Państwa na naszej debacie, pierwszej z cyklu Edukacja finansowa a rozwój biznesu. Debata jest pod patronatem Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, przedstawiciel PARP-u doktor Michał Bańka. Mam nadzieję, że będziemy mogli dzisiaj porozmawiać o edukacji finansowej, a jej wpływie na rozwój małych i średnich przedsiębiorstw.
Większość z tych badań, które mamy ze Związku Banków Polskich, Lewiatana, czy też własne badania, ewaluacje, które prowadzi PARP, no wykazują, że przedsiębiorcy w Polsce nie korzystają z zewnętrznych źródeł finansowania. Tak? To, to jest z jednej strony wynika to po części na pewno z ich obawy, ale też i przygotowania i samego stanu wiedzy o rynku i możliwościach, jak, jakich dostępne są instrumenty, czy to finansowane ze środków unijnych, czy, czy innego rodzaju po prostu kapitałów. Tak? Spojrzyjmy na, na rozwiązania. Blisko właściwie sześćdziesiąt procent przedsiębiorców właściwie nigdy nie korzystało z, z pożyczek czy z kapitałów zwrotnych. Tak? Na rynku właściwie dzięki czy Ministerstwu Rozwoju Regionalnego, czy Ministerstwu Gospodarki wprowadzi, wprowadzono szereg e, ułatwień związanych z finansowaniem inwestycji kapitałowych w przedsiębiorstwach. Rynek i, i środki, jakie zostały ukierunkowane na, roz, na rozwój funduszy venture capital, na rozwój funduszy pożyczkowych, poręczeniowych, wykazują tak naprawdę, znaczy nieustanny jakby być krok naprzód, tak? Poruszamy się i przedsiębiorcy są zainteresowani tym źródłem, jednakże mamy wrażenie, że cały czas jakby być, obracamy się w jednym i tym kręgu. Jak już przedsiębiorcy roz, roz zaczęli korzystać z tych instrumentów, to już korzystają, natomiast cały czas jest tak naprawdę jeszcze taki przeskok do wykonania pomiędzy tymi, którzy jeszcze nie skorzystali, a mogliby i są potencjalnymi klientami czy funduszy pożyczkowych, poręczeniowych, funduszy ubezpieczeniowych, gwarancyjnych. To jest niewątpliwe wyzwanie na najbliższy czas.
My finansujemy głównie te mikrofirmy, no i tam jest bardzo słaba edukacja finansowa. Głównie finansujemy usługi typu taksówkarzy, różnego rodzaju osoby fizyczne prowadzące działalność gospodarczą, też takie jak dentyści, pielęgniarki, lekarzy, architekci, geodetów, tak? To, to akurat to jest ta wyższa półka, ale ta niższa półka, którzy nie zarabiają. Nie mają tej wiedzy finansowej, nie zdają sobie sprawy, że wykazywanie wszystkich przychodów nawet pozwala później na finansowanie i na budowanie historii finansowej i tak dalej, i tak dalej. My mamy problem z dotarciem z tą informacją do takich przedsiębiorców. To jest nasz największy problem. Głównie ludzie pożyczają od swoich rodzin, od partnerów, od kogokolwiek ze znajomych, a nie pożyczają od instytucji finansowych. Czyli to dla nas jest największa konkurencja, nie banki. Bo banki, do banków to już chodzą te małe i średnie przedsiębiorstwa, które już mają jakąś wiedzę i zdają sobie sprawę z, z tych wszystkich narzędzi finansowych i jak potrzebują, to wiedzą dokładnie, gdzie się zgłosić. Jak chcą wejść na New Connect, to wejdą na New Connect.
My mamy takich właśnie, do których próbujemy dotrzeć, żeby stać się tym drugim źródłem finansowania niejako rodzina, a brać tą rodzinę jako tych poręczycieli. Bo zauważyliśmy taki trend, że jeżeli klienci nasi zabezpieczają swoje zobowiązania finansowe materialnymi rzeczami, to nie mają do tego jakiegoś przywiązania. Natomiast jak zabezpieczają swoje zobowiązania finansowe poręczycielami, członkami rodziny, czy też partnerami biznesowymi, okazuje się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent spłaca te swoje długi, ponieważ nie chcą wśród swojego społeczeństwa wyglądać na takich nieudaczników trochę, mogłabym powiedzieć. Nie pokażą się z tej złej strony, więc spłacą ten kredyt, choćby nie wiem co. No my staramy się też edukować naszych klientów, rozmawiamy z nimi na temat marketingu, na temat tego, co się dzieje. Nigdy nie udzielamy kredytu czy też pożyczki mikrofirmie, dopóki nie pojedziemy do niego i nie zobaczymy, że on tak naprawdę jest, nie porozmawiamy, nie wypełnimy tej ankiety, nie sprawdzimy tak naprawdę wiedzy jego na temat swojego własnego przedsiębiorstwa, bo to dla nas jest najważniejsza informacja, czy tak naprawdę ten klient wie, jak poprowadzić swoją firmę, jak wykorzystać te środki, tak aby odnieść sukces.
Wydaje mi się, że tak naprawdę to są dwie kwestie. To jest kwestia w ogóle wiedzy o tych możliwościach pozyskania finansowania, a druga sprawa to jest jak gdyby wykreowanie popytu, to znaczy wiedzieć, że takie możliwości w ogóle są. I wydaje mi się, że tutaj jest ogromna luka, dlatego że jest coraz więcej tych możliwości pozyskania finansowania. Z drugiej strony są właśnie osoby, które, którym by się to przydało, ale te osoby, czy też, tak powiem, firmy, jeżeli się już założą, one nie wiedzą o tym, że w ogóle taka możliwość istnieje. W związku z tym to jest kwestia jak gdyby tego etapu pośredniego, to znaczy przekazania informacji już nie, nie tylko o tym, że w taki i taki sposób się składa wniosek, żeby uzyskać dofinansowanie unijne, tylko o tym, że możesz poszukać tej informacji tutaj i tutaj i jak poszukasz tej informacji i w ogóle jeżeli będziesz się starać o to dofinansowanie, to możesz odnieść takie i takie korzyści. Czyli tutaj na pewno jest to jakaś rola informacyjno-edukacyjna mediów, dlatego że, że rzeczywiście tak jak tutaj już wcześniej było powiedziane, że, że media pokazują często tylko jedną stronę negatywną, jeżeli ktoś popadł w tarapaty z powodu wzięcia kredytu. I to jest też prawda, ale, ale w moim odczuciu, ja przez wiele lat byłam dziennikarką Rzeczpospolitej do spraw ekonomicznych i, i też z moich doświadczeń też wcześniejszych wynika, że jak gdyby nie ma forum edukacyjnego o tym, żeby dotrzeć z tą informacją w sposób prosty, rzetelny i zrozumiały, bo rzeczywiście ten taksówkarz czy ktoś inny, gdyby wiedział, gdyby mu ktoś wytłumaczył bardzo prosto, Jak może skorzystać, to może przestałby się bać. I to jest jedna sprawa, a druga sprawa te obawy. No, niestety po części są one uzasadnione. Banki mają świetnych marketingowców, prawników i stać ich na to, żeby tworzyć nowe produkty. No nagminnie jest, prawda, ubezpieczenie wszystkiego. Rata zero procent, tylko później się okazuje, że ubezpieczenie i tak w sumie to, to się płaci per saldo bardzo dużo. I, i ludzie się po prostu tego boją. W związku z tym, jeżeli też byłoby, tak powiem, jakieś forum, no nieraz mówiło się o takich, czy, czy powiedzmy pojawiają się portale, które porównują instrumenty finansowe. To nie jest łatwe, bo, bo tak powiem, jest zaszyte w tym instrumencie bardzo dużo informacji i, i kruczków niestety. Natomiast gdyby to było na takiej zasadzie, że ktoś uzyskuje prostą informację zrozumiałą, to byłoby to bardzo potrzebne.
Dostęp do tych środków jest po prostu skomplikowany, więc jeśli bierzemy na przykład takiego taksówkarza, który ma do wyboru albo zarabiać, albo odstać swoje w kolejkach, e, e, stracić czas na milion spotkań, na przygotowanie tony dokumentów,
Tonę dokumentów przynieść.
Za rok.
e, no to ma do wyboru albo stracę ten czas, albo będę zarabiać w tym czasie, więc lepiej sięgnąć do cioci czy do wujka i pożyczyć te pieniądze, z którymi się spotka wieczorem czy w weekend przy jakimś rodzinnym spotkaniu, niż ten czas poświęci właśnie na tego typu formalności.
I pożyczyć, tak.
Myślę, że tutaj też jest ten problem z taką wszechobecną polską biurokracją. W Wielkiej Brytanii na przykład osoba, która prowadzi spółkę, odpowiednik spółki z o o, raz w roku musi dokonać sprawozdań do Companies House i proszę sobie wyobrazić, odpowiednik powiedzmy trochę K R S-u, i proszę sobie wyobrazić, jak pierwszy raz to robiłem, byłem przerażony i w ogóle wcześniej nie czytałem na ten temat, co to może być. Otworzyłem aplikację, to były trzy kliknięcia. To były dosłownie trzy kliknięcia, w którym pokazałem, udziałowcy się nie zmienili, enter. Kapitał zakładowy się nie zmienił, enter. To wszystko. Natomiast w Polsce trzeba wypełnić tonę dokumentów, sprawozdań, uchwał zarządu, które trzeba co roku złożyć i jeszcze zapłacić teraz około pięćset złotych.
Musimy bardziej otworzyć się na pomysły przedsiębiorców do zmiany sposobu prowadzenia swojej działalności gospodarczej. I tu jest wielkie pole dla wszelkich instytucji otoczenia biznesu, związane właściwie można powiedzieć, że nie tylko, wszystkich, na wszystkich obszarach, począwszy od edukacji w szkołach, na studiach, przez otoczenie przedsiębiorców przyjazne w administracji, przez instytucje otoczenia biznesu, która, która to instytucja takiego przedsiębiorcę powinna trochę za rękę poprowadzić, powinna mu wskazać w sposób profesjonalny, dedykowany dla jego potrzeb usługę, tak, jakby na każdym poziomie.
I, nie zajm- i może nie, nie, zajmujemy, nie zajmujmy się teraz działalnością typu otwieranie działalności gospodarczej, bo to będzie się działo i to się musi dziać i to się naturalnie dzieje w każdym kraju i wydaje mi się, że w tym obszarze myśmy już nabrali bardzo dobrego doświadczenia w tej perspektywie finansowej. Te środki wykorzystane z Europejskiego Funduszu Społecznego dają dowody na to, że zostały dobrze wykorzystane. Celo, celowo sto siedemdziesiąt sześć tysięcy miejsc pracy powstało dzięki tym środkom. Natomiast trzeba zastanowić się, co robić z tymi ludźmi potem, tak? Jeżeli oni już to swoje przedsiębiorstwo małe, mikro już wyklują. Bo to, to w oparciu o te przedsiębiorstwa, trochę większe niestety, musimy próbować oprzeć zmianę w konkurencji, podnoszeniu konkurencyjności gospodarki.
Jest taki obszar, który dla mnie jest białą plamą, a trochę ja z tego pokolenia pochodzę i mówię też o ludziach ciut ode mnie młodszych. To znaczy ludzie, którzy zaczęli prowadzić biznesy lat temu kilka, którzy nie zdążyli się nauczyć na studiach w liceum ani w, również w przedszkolu. I w tej chwili są na takim etapie, że gdzieś tkwią pomiędzy małym czy mikrobiznesem, ale mają w zasadzie tylko dwa kroki do zrobienia, żeby przejść do średniego biznesu. I teraz jest pytanie takie, ci ludzie po pierwsze jeszcze mają w głowie stare dobre zwyczaje Polski, a może już niekoniecznie takie dobre dotyczące tego, że prowadzenie biznesu to była sprawa podejrzana i to się kojarzyło z jakimiś malwersacjami, dziwnymi dochodami. Natomiast w tej chwili cały czas jeszcze nie są przyzwyczajeni do tego, że bank, instytucja finansowa, urzędy państwowe to są urzędy i miejsca, które powinny być przyjazne. To, co w tej chwili robią polskie, przede wszystkim ZUS, z tego co widziałam ja osobiście sprawdzając, czyli możliwość ściągnięcia pewnych informacji bez konieczności wizyty w urzędzie, bez konieczności składania piętnastu wniosków, za które oczywiście trzeba zapłacić. To są rzeczy, które są już bardzo przydatne, ale jeszcze cały czas jest takie pole, z mojego punktu widzenia przynajmniej, do zagospodarowania, które jest związane z edukacją tych osób, które już są w biznesie, są powyżej tej trzydziestki, biznes prowadzą, nie mają jeszcze tej odwagi dwudziestolatków, którzy jeszcze nim skończą studia, już zakładają piąty startup i już zmieniają trzecią działalność, po drodze dwa razy upadli, generalnie uważają, że to jest wszystko normalnie, bo się uczą z praktyk zachodnich, z YouTube'a i z internetu, że to jest w zasadzie normalna rzecz.
Bardzo dziękuję za udział w
Ja też.
Oj, byśmy mogli do jutra gadać.
debacie.